To łóżko wydaje się w porządku.
Wezmę górne.
Wow! Okej, a pójdę gdzie indziej.
Jak wolisz.
Czy krzyczysz przez sen?
Nie.
O tak, zobaczymy.
<laughs> Może wypróbuję ten tam. Och tak, ten jest o wiele lepszy.
Potrzebujesz pomocy?
Tak, proszę.
Zaklepuję to łóżko przy oknie.
O, nie słyszałem, że zaklepałeś. Chcesz łóżko na górze czy na dole?
Chcę ten, który ty chcesz. Może powinniśmy o nie walczyć.
Po prostu wezmę inne łóżko.
Ta, podjąłeś dobrą decyzję. Boom! Nikt nie zadziera z samcem alfa.
Nasz zespół jest gorący!
Z pewnością, brachu.
Okej, jeśli o mnie gadacie, dam wam trochę prywatności.
Teraz jest o wiele bardziej estetycznie. Kwiaty są źródłem szczęścia.
O tak, jestem teraz dużo szczęśliwsza.
Więc twój ex, co z nim?
Nie mogę uwierzyć, że Chase tu jest. To moja konkurencja.
Wyrzuć to z siebie. Powiedz mi wszystko.
Nie chcę o tym gadać. O! Kiedy wygram ten milion, część z tego przeznaczę na szpital zwierzęcy.
O, to coś, czego nigdy bym nie zrobił. Sojusz zaczyna się od dwóch osób. Podoba mi się klimat Emmy. Jest wysportowana i trochę pikantna. Właśnie o to mi chodzi.